Siema, siema, witam się z Wami w nowym filmie na moim kanale. Będzie to film z otwierania paczek, ponieważ przyszły mi paczki, także super, będziemy otwierać. Oczywiście jedną już otworzyłam, ale to jest nieistotne. Ale tych dwóch jeszcze nie, także zapraszam do oglądania. Okej, szybka zmiana ustawienia. Może najpierw po prostu pokażę, co zamówiłam tutaj w tej paczce, którą już dawno rozpakowałam. Także są to dwa etui na mój nowy telefon, który, no, kiedyś kupię, ale to kiedyś. Także to jest pierwsze. Oczywiście wszystko widzicie w odwróconym, ale to jest nieistotne. Tak, dokładnie tak się prezentuje. A to jest drugie. Także, no, super, super. Zamówiłam sobie jeszcze, momencik, yy, zamówiłam sobie jeszcze osłonki, że tak to ujmę, na kamerę. Nie wiem, czy to coś da, ale były ładne, bo były brokatowe, także zobaczymy, no najwyżej po prostu. I zamówiłam to wszystko na Sheinie, wszystkie trzy rzeczy, także super. Zapraszam do y, dalszych rzeczy, oglądania dalszych rzeczy, coś. No, wiecie, o co chodzi. Okej, e, mam również paczkę z Bershki, także możemy otworzyć. Zamówiłam tam dwie rzeczy. O Jezu, poczekajcie chwilę. Okej. Zamówiłam dwie rzeczy. Udało mi się dorwać na przecenie kombinezon. Dokładnie tak, kombinezon. E, już Wam pokazuję. E, dokładnie taki, w sensie trochę wygnieciony, ale no tak się prezentuje. Za chwilę będę przymierzać. Udało mi się go dorwać za trzydzieści ileś złotych? trzydzieści? No jakoś tak, a kosztował prawie dwieście, także super, super. I teraz druga rzecz, bo oczywiście rzuciłam paczką, nieistotne. Oczywiście, że mi zacięło, no oczywiście, ale drugą rzeczą jest taki top, taka kamizelka, no nie wiem, jak to ująć, ale no wiecie, o co mi chodzi, co nie? I no fajne jest, fajne. Ogólnie, ej, to są zaszyte kieszenie? Ale jazda, mam zaszyte kieszenie. Dobra, nieistotne, ale za chwilę będę przymierzać, także widzimy się za chwilę. Okej, kolejną rzeczą, jaką zamówiłam, jest torebka. Przyszła mi torebka, także możemy odpakować torebkę. W ogóle ja i torebki to jest, to jest po prostu, no, szok. Naprawdę, to jest aż dziwne. Ale to nieistotne. Aha, przyszła. Oj, sorry. Rzuciłam kartonem. Nieistotne. E, tutaj, dobra.
O, jest, dobra. Torebka, to raczej torba, ale wiecie, fajna jest, fajna. I w środku jest taka niebieska, <laughs> także super jest, naprawdę jest super, także... Aha, aha, aha. Okej, zdążyłam ją już e, całą przejrzeć, także już Wam mówię, co gdzie jest. E, także pojemna jest, osiemnaście litrów pojemności tutaj jest jak napisana, także super. Tutaj jest pierwsza kieszonka, mm, dosyć głęboka. Okej. E, tutaj jest druga kieszonka i ona jest na magnes. No nie, zobaczcie, o jest, dobra, jednak widać, ale no na magnes jest. E, teraz tutaj muszę odpiąć, no chyba mi czasu znowu nie starczy, ale to nie istotne. Dobra, więc tak, tutaj na pewno, no pojemna, tutaj jest na butelkę z piciem, także super. Tutaj jest kolejna przegródka, tak się to prezentuje. Tutaj są dwie i tutaj jest jeszcze jedna taka duża, także naprawdę super, jestem zadowolona z tego zakupu, także super. Okej, już przymierzyłam pierwszą rzecz, także tak to się prezentuje. Przepraszam, że to jest wygniecione, po prostu no nie chce mi się prasować czegoś, co dopiero co dostałam. I nie wiem, czy tego nie zwrócę, także nieistotne, ale tak to się prezentuje. E, tutaj są kieszenie, tak, moje kroksy, aha, aha. Tak, tak to się prezentuje z przodu i tak to się prezentuje z tyłu. Super, w sensie podoba mi się, ale trochę mi odstaje. Może gdyby był bardziej e, ściśnięty tutaj? No, może, może, ale trochę odstaje. Ale i tak chyba go sobie zostawię. Fajnie wygląda, uznajmy, także lecimy do następnej rzeczy. Okej, przymierzyłam kolejną rzecz. O, dobra, może się trochę przestawię. O, dobra, przymierzyłam ten top e, garniturowy. E, chociaż zakładając go czułam się, jakbym zakładała gorset, ale to <laughs> nieistotne. I też zasłaniam sobie włosami obecnie ramiążka od stanika, ponieważ jest on dobrany niekolorystycznie i wygląda to źle, dlatego no nie można go nosić do tego, ale to nieistotne. Dlatego też zakrywam. E, fajny, fajny, podoba mi się. Co z tego, że przymierzyłam to do dresów, a nie do spodni garniturowych. Po prostu jeszcze ich nie mam, muszę je domówić, bo nie udało mi się na stronie. E, fajny jest, pomimo tego, że tutaj mi tak dziwnie jakoś odstaje i mogłabym to równie dobrze sobie skrócić, ale tego nie zrobię, ponieważ ma to swój urok, także to też zostawiam. Super. I tak to się prezentuje jeszcze z tyłu. Super. Także możemy sobie na koniec filmu podsumować wszystko z tego całego haulu. Także może zacznijmy od e, najlepszej dla mnie rzeczy, najbardziej udanej. E, jest to właśnie torebka. Torba, torebka, uznajmy. Dokładnie tak, bardzo mi się podoba, także Tak, możemy od tego właśnie zacząć. E, później możemy przejść do etui. Tak, to również jest. Mm, również jestem z niej zadowolona. Super. No, mamy również jeszcze o osłonki. No tutaj nie wiem. Nie wiem, co z tego wyjdzie. E, mamy również kombinezon. Też jestem zadowolona, ale trochę za luźny. Ale to nieistotne i tak go sobie zostawię, także super. I na koniec mamy jeszcze top, również strzał. Okej, także dziękuję za oglądanie tego odcinka.
Dziesiąt.
Dziękuję bardzo za to, że byliście ze mną w tej ważnej chwili, <laughs> uznajmy. E, tak, bardzo ważna chwila, dosłownie mierzenie ciuchów, haul zakupowy, bardzo ważna chwila, nieistotne, ale bardzo Wam dziękuję. Zachęcam do dalszego oglądania. Mm, naprawdę zachęcam, może być ciekawie, chociaż nie wiem. Okaże się, ale raczej będzie, raczej będzie. E, I co mogę jeszcze powiedzieć? E, w sumie mogę powiedzieć, że oglądałam już te filmiki, które sobie nagrałam e, do tego vloga właśnie. Zbyt często mówię słowo także, ale to jest nieistotne. Także, także dziękuję za oglądanie i do następnego. Siema!